Cześć wszystkim, ja jestem Zuza, a Tola jeszcze śpi i witamy Was na kanale Zaksiążkowane. Przychodzimy dzisiaj do Was z dniem z życia. Jest godzina ósma szesnaście rano, ja dopiero wstałam. <laughs> Niestety koty mnie obudziły, ponieważ jeszcze jest tutaj furia, jest grzanka i one tak latają od rana, że nie da się spać. W sensie one mnie obudziły o piątej, ale udało mi się jeszcze troszkę zasnąć, no i potem znowu zaczęły ganiać. Tola zaraz wstaje. W planach dzisiaj jest przeczytanie dobrej książki, oby była dobra, pojechanie do lekarza na standardowe badania, co zachęcam Was do tego również, żeby regularnie robić sobie badania wszystkie, bo to jest ważne. I co? Będziemy nagrywać filmy z rodzicami, będziemy trochę się tutaj ogarniać, będziemy grać w gry, przynajmniej taki jest plan. Także mam nadzieję, że to będzie ciekawy dzień z życia i bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Wiecie, że ten kot nauczył się sam otwierać te drzwi, w sensie no nie, nie potrafi otworzyć je z klamką, ale jak klamka jest do góry, czyli są takie tylko zasunięte na maksa do ściany, to on potrafi się tu pazurami zaprzeć i otwiera te drzwi. A Tola ma problem z otwarciem tych drzwi, bo są takie ciężkie. Ja nie wiem, co to jest za diabeł, ale jest to ciekawe. Jak Wam mówiłam wstęp, we wstępie, tak mi się wydaje, chociaż jeszcze trochę byłam wtedy zaspana i nie pamiętam, co ja Wam mówiłam. E, jadę zaraz do lekarza na badania kontrolne e, i mam troszkę mało czasu, dlatego pomyślałam, że pomaluję się i ogarnę już z Wami, opowiadając Wam też w międzyczasie o tym, co czytam. E, Taki duży, fajny update zrobimy z Tolą po powrocie, wtedy sobie usiądziemy razem i trochę podyskutujemy, bo jest sporo do opowiadania. Tola skończyła w ciągu jednego dnia jedną książkę i był to kryminał i zobaczycie jej reakcję, jak już wrócimy z miasta. Natomiast tutaj Wam szybko opowiem o książce, którą dostałam, w sensie dostałam ją chyba wcześniej, ale otworzyłam ją wczoraj. Jest to doktor z TikToka, Konrada Skotnickiego. Ja Konrada kojarzę z TikToka, w sensie ja widziałam jego parę filmów, nigdy nie oglądałam go jakoś intensywnie. Natomiast czekajcie, może tak postawię, żebyście widzieli. Czekajcie, czekajcie, zrobię tutaj O, widać? <laughs> No, załóżmy, że widać. E, nigdy nie oglądałam go regularnie i intensywnie, natomiast kojarzyłam go i bardzo mi się podobało to, co robi w internecie. Ja też lubię takie treści naukowo, mm, takie, wiecie, no właśnie popularno-naukowe, popularyzowanie nauki trudnych, e, trudnych rzeczy. Mi się to bardzo podoba i ja to bardzo doceniam w internecie, bo uważam, że to jest ważne. E, nawet jak wiecie, gdzieś jakiś młody człowiek przypadkiem nawet trafi na coś takiego, może się akurat zainteresuje i, i poczyta o tym więcej, więc to jest super. Dlatego jak dowiedziałam się, że wychodzi ta książka, to mówię, kurczę, ja mam mieszany stosunek do takich typowo książek, wiecie, że sto jedenaście pytań, właśnie jak tutaj jest, które zniszczą twoje wyobrażenie o świecie. Ja mam mieszany stosunek do takich książek naukowych, które są bardzo mocno spopularyzowane i takie bardzo właśnie, właśnie mniej więcej takie, bo ja mam zawsze wrażenie, że wtedy one upraszczają mocno tematy i, i tak naprawdę no, nie da się z tego dużo wyciągnąć, ale pomyślałam, że spróbuję, no tak jak mówię, ze względu na postać autora i na to, że go, że go kojarzyłam. No i powiem Wam, że jestem niedaleko, co prawda, bo na stronie czterdziestej drugiej. Natomiast no, wydaje mi się, że biorąc pod uwagę, że to są trzy stronicowe rozdziały, no to mogę już coś, coś stwierdzić mądrego, przynajmniej taką mam nadzieję. Jest to rzeczywiście bardzo kompleksowa i bardzo taka skrócona wiedza na temat bardzo różnych rzeczy. To jest pierwszy plus tej książki. Te tematy, które tutaj są, zagadnienia, które Konrad porusza, są bardzo, bardzo różne. W pierwszym, bo to jest podzielone na tam sześć takich jakby dużych rozdziałów i w tych rozdziałach jest, są te, te podrozdziały. E, I to jest na sześć. I rzeczywiście pierwszy jest głównie o kosmosie, o y, trzęsieniach ziemi, o takich rzeczach, zjawiskach naturalnych i właśnie plus o kosmosie. Ja byłam bardzo ciekawa tego rozdziału, tak naprawdę chyba najbardziej, dlatego że ja mam jakąś swoją wiedzę na temat tego, bo już trochę tych książek też kosmiczno-naukowych przeczytałam, więc byłam ciekawa, czy, czy będzie to jakkolwiek satysfakcjonujące, jeżeli ktoś już ma jakąś wiedzę i powiem Wam, że tak, bo pomimo tego, że to jest bardzo skondensowana wiedza i też właśnie napisana bardzo prostym językiem, specjalnie dla ludzi kompletnie się na tym nie znających, to jest super, bo, bo wtedy wiecie, jak jest to napisane wszystko trudnym językiem, to człowiek ma poczucie, że jest głupi i się do tego nie nadaje, więc to, że to jest takie właśnie przystępne dla człowieka jest, jest naprawdę dużym plusem. I zdecydowanie ta wiedza, w części ona się może na przykład utrwalić komuś, kto już coś tam wie, ale też mnie zaskoczyło parę rozdziałów, bo jakby nie spodziewałam się, bo to są też, ale mam wrażenie, że gadam chaotycznie, ale sorry, jest dziesiąta rano, <laughs> ja jestem ogólnie w dużym biegu od samego rana, żeby ze wszystkim zdążyć. Koty też harcowały od początku dnia, więc ogólnie ciężko było. W każdym razie tutaj jest dużo takiej wiedzy bardziej podstawowej, ale też dużo wiedzy, no takiej, której wiecie, nie, nie mamy z nią styczności na co dzień. I to wszystko naprawdę przystępnie opisane, więc, więc super. Ja też nie wiem, jak to się sprawdza w momencie, w którym bylibyście regularnymi obserwatorami Konrada, bo nie wiem, czy on na przykład tutaj mocno się nie powtarza z tym, co wrzuca na TikToka. To już wy musicie sprawdzić, bo, bo tak jak mówię, ja go regularnie nie oglądam. Natomiast jak na razie bardzo, bardzo na plus, bo też są takie tutaj pytania, bo każdy rozdział zaczyna się od pytania. Te stawiane pytania są bardzo nieoczywiste w większości i takie, na które my byśmy nie wpadli, bo nie sądzilibyśmy, że będzie ta odpowiedź aż taka ciekawa. Wiecie, o co mi chodzi? Także naprawdę jak na razie na plus. Bałam się, że to będzie takie po łebkach te, ym, te rozdzialiki, że będą, wiecie, na zasadzie, że coś tam się dowiemy, ale w sumie wciąż nic nie będziemy wiedzieć, ale Konrad, mam wrażenie, tak mądrze skonstruował te pytania, że ta trzystronicowa odpowiedź wyczerpuje <laughs> jakby temat a propos tego jednego małego, wąskiego pytania. Więc jak na razie jest super, zobaczymy, jak mi się spodobają kolejne te rozdziały, jak już odejdziemy od kosmosu i od właśnie zjawisk naturalnych. No ale tak, na razie bardzo, bardzo na plus. Bawię się świetnie. Też to jest fajne, że wiecie, jak coś Was nie interesuje, to tak naprawdę możecie sobie to ominąć, bo przecież nikt nie każe Wam czytać całej książki. E, Można sobie czytać jeden rozdział czy dwa rozdziały przed snem i to jest takie bardzo niezobowiązujące, a równocześnie uczące Was czegoś, więc, więc wow, w sumie to jestem mega tą książką podekscytowana. E, A najbardziej oczywiście, oj, a najbardziej oczywiście pytaniem numer jeden, które jest z tyłu książki, czyli dlaczego tyranozaury miały takie krótkie łapki? Ja akurat y, czytałam już na ten temat, także to nie sądzę, żeby coś mnie tutaj zaszokowało w tym rozdziale. Natomiast no sam fakt, że zostało tu ujęte moje ulubione zwierzęta, jest ekstra. <laughs> No, także y, jeżeli się interesujecie, to polecam Wam zerknąć sobie w księgarni na spis pytań, bo one, bo, bo są te pytania spisane, y, i zobaczyć, jak wiele z tych pytań jakby Was ciekawi po prostu, bo wtedy stwierdzicie, czy ta książka jest dla Was, czy nie. E, mi się naprawdę podoba. Mi się naprawdę podoba. Jest ekstra. Oprócz tego udało mi się przez ostatnie dwa dni przeczytać całkiem dużo. Na szczęście, słuchajcie, to jest moje największe osiągnięcie tego, e, tego roku chyba. Skończyłam Iskrę Życia Remarque'a wczoraj. Już tak się zawzięłam, miałam pół. I to pół czytałam cztery miesiące. I tak się zawzięłam, mówię, nie, ja to kończę, bo to skończy ze mną wcześniej. <laughs> więc, więc skończyłam e, i opowiem Wam, będziemy dzisiaj też nagrywać trochę filmów, więc opowiem Wam o tym w podsumowaniu miesiąca. No i tak, skończyłam też Klub Smutnych Duchów dwa, ale to wszystko może w update'cie, może we wrap-upie. Zobaczymy, jak to nam pójdzie, zobaczymy, ile będziemy mieli czasu. No i tak, z takich organizacyjnych rzeczy jedziemy teraz do lekarza, bo ja zabieram Tolę tam, potem pójdziemy na jakieś lody i do księgarni małej, takiej naszej lokalnej, ulubionej w Zielonej Górze, w której są bardzo fajne książki w bardzo fajnych cenach. A potem mamy w planach jechać do Arkadii, w sensie do takiego centrum gier, takich wiecie, Siup, siup, siup. Um, jak to się mówi? W sensie takich, no, na automatach. O, tego szukałam, na automatach. <laughs> Także taki jest plan, potem się zgadamy na pewno z mamą i wracamy do domu. Nagrywamy dzisiaj też z rodzicami dwa filmy. My nagrywamy wrap-up, także będzie się dużo działo. Nie wiem, czy dla was, <laughs> ale dla nas na pewno. Mam nadzieję, że uda mi się coś sensownego nagrać. Jeżeli widzicie jakieś absurdalne rzeczy, które robię ze swoją twarzą, to I'm sorry, nie jestem za dobra w te rzeczy. E, tutaj ukradłam mamie, bo nie widzi, <laughs> więc używam jej kosmetyków i tutaj ma taki bardzo fajny rozświetlacz z Fenty Beauty. E, ja go nie kupię, bo jest dla mnie za drogi, ale, ale póki jestem tu, to go użyję. Mama co prawda go już mocno wykorzystała, więc tam w środku już prawie nic nie ma, ale tak można zrobić. <laughs> Nie wiem, czy to cokolwiek daje. Oj, chyba coś, coś to daje, chyba szczerze. Aż chyba za mocno. O, o, chyba zrobiłam sobie krzywdę, moi drodzy. Widać, że się na tym nie znam, prawda? W każdym razie, tak, to tyle chyba jeśli chodzi o książki. Mieliśmy w planach dzisiaj też jakiś film oglądać, ale nie wiem, czy w końcu nam starczy na to czasu. A ja, o Jezus, czemu to jest takie mocne? A ja dzisiaj wieczorem wracam do Poznania z furką, bo furka już dawno, dawno temu nie była w Poznaniu. Także to tyle. Dziękuję za uwagę. Makijaż mój skończony. <laughs> Jedziemy do lekarza. Nara!
Umówiliśmy się rodzinnie, że będziemy nagrywać o szesnastej trzydzieści. Jest szesnasta czterdzieści sześć. Nikt nie jest gotowy.
Znaczy ja tu w ogóle szukam telefonu od dłuższego czasu. szesnasta pięćdziesiąt osiem, wciąż y, na naszym secie siedzę sama. Punkt siedemnasta, w końcu się udało, wszyscy siedzimy i nagrywamy film. Będzie na kanale, y, jeden będzie na kanale naszym, a drugi na kanale rodziców, czyli literackich.
Jest siedemnasta dziesięć.
Zapraszamy serdecznie. Let's go! W przerwie od nagrywania, bo zaraz nagrywamy drugi film dla rodziców, e, jem sobie makaron. Dokładkę makaronu. Prosto z gara, żeby nie brudzić naczyń. <laughs>
Piu, piu, piu! Nagrałyśmy dzisiaj trzy filmy.
Tak, korzystając z tego, że mamy setup z, ze światłem e, i w ogóle tutaj wszystko takie ogarnięte, to nagrywamy też update do dnia z życia. Hello! Myślałam, że nagramy taki długi, e, w sensie, wiecie, opowiemy wam, poczekaj, wyluzuj. <laughs> Tola już jest zmęczona po nagrywaniu tych filmów, dlatego i przed chwilą nagrałyśmy wrap-up, więc e, o innych książkach, które skończyłyśmy w międzyczasie, posłuchacie tam, a teraz opowiemy o tych, które czytamy. Natomiast tutaj też dość króciutko będzie. Um, Nie, no właśnie, bo myślałam, że nagramy taki, wiesz, dłuższy, ale no bez sensu powtarzać to samo, co mówiłyśmy we wrap-upie.
No to co straszyłaś za długo? Aha.
Nagraliśmy dzisiaj trzy filmy z rodzicami, w sensie dwa z rodzicami, jeden teraz przed chwilą my, więc to był bardzo produktywny dzień.
Tak. Było, było inte- intensywnie, intensywnie.
E, spędziliśmy też miłe przedpołudnie.
Dowiedzieliśmy, tak, to prawda. Byliśmy w arkadzie.
Mhm, super było.
Popatrz, nawalałyśmy w zombiaki.
Też, no i na wyścigi był wyścigi i próbowałyśmy też potańczyć na tym, tym, ale
Dos- siedem, wa- walnęłam w młot i dostałam siedemdziesiąt żetonów.
w sensie tych takich bilecików, co tak wypadają. Super to ma klimacik, bo to jest taki klimacik lat osiemdziesiątych trochę. Te, te maszyny, no automaty.
No, to jest moje życie. Tak, to jest taka pierwsza w Zielonej Górze i w ogóle pierwsza w życiu, w jakiej byłam. W sensie nie teraz.
To jest w Fokusie w ogóle w Zielonej Górze, jakbyście byli ciekawi.
No, w sensie nie teraz, tylko ogólnie. Także super się bawiłam. Kocham.
No dobra, książka. Czytam cały czas y, doktora z TikToka.
Aha, tak.
Y, nie przeczytałam dużo, bo jestem...
Ja go znam, lubię go.
Właśnie też go kojarzę y, y, i też go całkiem lubię. Jestem gdzieś, gdzieś tu, bo zgubiłam zakładkę, ale mniej więcej na czterdziestym byłam.
Ikona.
I bardzo mi się podoba. To jest naprawdę fajna książka. Niektóre pytania rzeczywiście mają odpowiedzi dość proste, takie, które są gdzieś tam zna- wiedzą raczej znaną o, jakby wśród wielu. Natomiast nie umniejsza to wagi tej książki pod tytułem ona jest naprawdę fajna do poczytania. W takim sensie, że nawet jak coś wiecie, to was to nie skrzywdzi, że to przeczytacie.
A jestem pewna, że nikt nie zna odpowiedzi na wszystkie te pytania i naprawdę niektóre, to prawda, i naprawdę niektóre są zaskakujące przede wszystkim właśnie w doborze pytań, bo my byśmy tych pytań sobie nie zadali tak na co dzień.
Poza autorem.
Powiem Wam, które mi się najbardziej podobały do tej pory. Najciekawsze odpowiedzi to było tak, nawet mam dwa zaznaczone chyba. Skąd się wzięła Nagroda Nobla? Ta, ten rozdział mi się bardzo podobał.
A ja wiem. Było w podstawówce omawiane.
Ale tutaj, to nie, bo właśnie to jest taka ciekawostka, której wydaje mi się, że się nie mówi na ten.
Aha, okej.
E, o, chyba mój ulubiony to dlaczego ludzie w krajach o gorącym klimacie jedzą na ostro. Bardzo mi się podobała odpowiedź na to pytanie. E, dalej mam tutaj coś, co też mnie zaskoczyło, to jak wygląda najbardziej przerażająca choroba na świecie. Tak, to, ale oczywiście to są takie przykłady, bo to są rzeczy, które gdzieś tam mi się czytało naj, najfajniej i najbardziej mnie zaciekawiły, ale, ale ogólnie to jest bardzo fajna książka, bardzo zróżnicowana, tak jak Wam mówiłam ostatnio, poruszająca ogrom, po prostu ogrom, ogrom gatunków wiedzy, gatunków naukowych i, i super. Napisana jest fajnie, bardzo łatwo. Dużo jest takich zwrotów do adresata, to tak typowo właśnie pod, wydaje mi się, młodszych ludzi. W sensie nie, że młodszych ode mnie, tylko właśnie tak na zasadzie, że autor jest waszym kumplem, nie? I jakby, żeby nawiązać taką pewną relację z czytelnikiem, co czasami wydaje mi się dość mocno infantylne, ale akurat w tym przypadku może ze względu na właśnie formę samej książki to się sprawdza. Także na razie jestem super. Myślę, że ta opinia się nie zmieni, no bo dlaczego miałaby mi się zmienić? E, jak to do końca raczej będzie to samo. E, więc ogromnie Wam ją polecam. Sprawia mi też dużo frajdy, bo ja lubię też taką, dostawać taką wiedzę w, w takim, wiecie, w pierwiastku po prostu, w pigułce, nie w pierwiastku.
Pigu- pigułce.
E, więc bardzo mi się podoba i uważam, że jest warta przeczytania. Naprawdę. Weźcie, weźcie ją na nią, zerknijcie, poczytajcie i powiedzcie, czy Wam też się podoba, bo uważam, że jest super.
Supidupi.
Panie Konradzie, zrobił Pan naprawdę dobrą robotę. Pozdrawiam i zapraszam do Zielonej Góry kiedyś.
Dziewczynki.
<laughs> To Twoja opinia?
Sorry, ja mówiłam tyle. Dzisiaj trzy razy mówiłam o dziewczynkach.
To prawda.
Już docha. Już wiecie, co o niej uważam.
Dobrze.
Żurawina.
Wszystko git, Furaskus?
Furagina.
A,
O. <laughs>
wszystko git. No dobra, no to dziewczynki tutaj.
No.
A chcesz pokazać, co sobie zniosłaś z mojego wrap-upu?
Tak, tak, tak.
Tylko tak.
To zazwyczaj właśnie się tak dzieje pod koniec wrap-upów, że ja sobie biorę książki, które mi się spodobały i, i tyle.
To prawda.
I potem do, dokładam je do moich starty do przeczytania, które zawsze jest coraz większa. Tak właśnie przegrywasz wojnę czasu. Widziałam już u nas na stole, ale jakoś mnie nie zaciekawiła, a po recenzji Zuzi jestem bardzo... Powiedziałam Zuzi.
To jest, to jest najbardziej satysfakcjonująca część wrap-upów, kiedy wiem, że moja recenzja zachęciła Tolę, bo jakby wiecie, bardzo się cieszę, że Was moje recenzje zachęcają do książek, ale Tola, <laughs> to Tola jest po prostu, tam jest taka satysfakcja w tym, a jeszcze jak oto po, ona po to sięgnie, na przykład przy Pogo jak było, to to już w ogóle.
<laughs> To jest zachęcalna.
Dobra.
No, jeżeli faktycznie to przeczytam, no Klub Smutnych Duchów, of, of course, bo miałam i tak sama przeczytać.
Final Girls to już było wcześniej u mnie, ale też nie zaczęłam, bo byłam zajęta czymś.
Nie wiadomo czym.
<laughs> Jerozolimska plaża to jest to o tych opowiadaniach fajnych.
I chciałabym, żebyś jedno to opowiadanie przeczytała.
Tak, jedno przeczytam sobie, albo te dwa twoje ulubione.
Mhm.
E, I...
To drugie, wiesz o czym jest? To opowiadanie w tej jerozolimskiej plaży. Mężczyzna zaczyna naprawiać radio, które okazuje się, że słyszy myśli innych ludzi. I on w ten sposób poznaje kobietę, z którą zaczyna się umawiać, i on zaczyna się uzależniać od tego, że on wie, co ona myśli.
Ooo!
I ona, on na przykład, jej się wydaje, że oni się tak dobrze znają, bo on na przykład zawsze wie, na jaki film ma ochotę i tak, że niby, wiesz, że niby taki zbieg okoliczności, że on też ma na ten film ochotę. I jej się wydaje, że oni są tak bardzo dobrze ze sobą dobrani. A on dopasowywuje się tylko i wyłącznie do niej i potem to radio mu się zabiera.
Wow!
I on zaczyna trochę tak ten... Więc te dwa opowiadania są super.
Fajne! Ej! Bardzo mi się podobają. Są takie abstrakcyjne, ale w fajnym wydaniu.
Abstrakcyjne, ale to tam nie chodzi o ten, tę sytuację radia, tam chodzi o reakcję człowieka.
Tak.
Pokażę jeszcze raz książkę, tylko żeby było wiadomo, o co chodzi.
Tak, tu chodź.
Tu dwa opowiadania o radiu, czyli sto trzy F M, coś takiego, sto jeden trzy F M i Wyśnione, Wyśniony dom Debbie.
No. Tak.
Najlepsze opowiadania ever.
No, także przeczytam. E, szczególnie już po tej recenzji. No i Księga bezimiennej akuszerki, bo już wiem, że i tata, i Zucha przeczytali, więc ja też przeczytam, bo to jest o um, laku kobiet tak naprawdę, a kiedy one są, są traktowane jak niewolniczki. Bardzo, bardzo ciekawy format, także przeczytam kiedyś.
Mhm. A ja tutaj teraz jeszcze czytam z tyłu książki i to jest mega mądra myśl, bo też ją miałam, ale mi wyleciała z głowy. Justyna Suchecka napisała, którą też bardzo pozdrawiam, to jest absolutnie świetna dziewczyna.
A, pani Justyna!
You go, girl!
Go girl!
W życiu niech wszystko ci idzie najlepiej. W każdym razie
Dosłownie, pani Suchecka. Pani Suchecka napisała książkę. Nie wiem, dlaczego mówię do niej pani.
nawet dwie.
Tak.
Nawet chyba trzy?
Nie wiem.
Nie, chyba dwie.
Pokolenie zmiany. Kupujcie je z Empiku. Teraz.
E, <laughs> autoreklama, w sensie nie auto, bo to nie my.
Ale Suche...
Nieważne. Czekajcie!
pani Suchecka jest jak w, w mojej po prostu rodzinie.
E, tutaj jest taki właśnie przez Justynę napisany blurb z tyłu, że ta książka udziela odpowiedzi pasjonujących, ale przede wszystkim zachęcających do dalszych samodzielnych poszukiwań.
Buziaki. Uuu.
To jest właśnie to, że pomimo tego, że w tych, w tych rozdziałach te odpowiedzi są dość wyczerpujące, to jednak zachęcają Was do poczytania może coś o, tuż obok tego, nie?
Inne, tak, tak, kumam.
I to jest super, naprawdę super. Bardzo fajnie. Dobra, coś jeszcze czytam aktualnie? Czekajcie, pomyślę chwilkę.
Ej, przepraszam na chwilę.
Zaczęłam fotografa... Jak to się nazywa? Ja nie wiem, jak to się nazywa.
<laughs> Ikona. Nie chcę nic mówić.
Tak, my z Justyną właśnie mieliśmy em, całą rodziną panel na Wiśle. Ja oczywiście znałam je wcześniej już, bardzo Cię pozdrawiamy też z tego miejsca, ale no było tak wspaniale po tych dwóch bardzo ciężkich dniach po prostu wywiad z, z Justyną, który był przeprowadzany przez Justynę, to był miód na nasze serca po prostu. Czekajcie, pokażę Wam, co czytam.
Kiwam tak od minuty. Jeżeli to kiwanie was nie przekonało, to nie wiem, co was przekona.
Ja zaczęłam to, ale jestem na pierwszej <laughs> stronie.
<laughs> Nicola.
Fotograf utraconych wspomnień.
Aha, bo to jest klej, dobra, wiem. Wszystko wiem.
Strasznie mi się to kojarzy z opisu z Zanim wystygnie kawa. Nie wiem dlaczego, w sensie wiem dlaczego, ale...
<laughs> Ale nie.
E, dostałam dzisiaj książkę, którą mega, mega, mega chcę przeczytać, czyli Nic tylko pył. E, i to jest, przeczytaj sobie opis, chociaż opis jest w ogóle dwuzdaniowy.
Uuu. Do końca świata zostały sto czterdzieści cztery dni. Możesz powstrzymać go w każdej chwili, co zrobisz. Odpowiedź może nie być taka prosta. LOL.
E, ja to widziałam cztery lata temu na zagranicznym booktubie. Wydaje mi się u Books with Lala. Ja to tak mega chciałam przeczytać i to wyda wydają to teraz właśnie w Odysei.
Och, pachnie.
Będę czytać i dostałam dzisiaj w paczce. Dziękuję bardzo, dziękuję. W ogóle jaka ekspresowa paczka. Napisałam wczoraj swój adres do wysyłki właśnie wydawnictwu, bo dostałam de facto w prezencie, dlatego dziękuję właśnie. Eee, I przyszło dzisiaj rano. A to było... O, ale pięknie pachnie. A to było wczoraj o czternastej. Jaka szybka jest kurierka w tym kraju. E, I mam też książkę, jeszcze jej nie zaczęłam, ale to będzie następna, którą będę recenzować, na co też się mega cieszę. Nie to miejsce, nie ten czas. To jest książka, która na Goodreadsie wygrała w zeszłym roku thriller roku.
Uuu,
Dobrze mówię? Dobrze mówię?
Roswell ma blerba.
Tak.
Blerba.
W ogóle to nie Goodreads, to Guardian i Sunday Times. Ale w Goodreadsie też było. A dla mnie Goodreads jest najważniejszy. Także to będę czytać niedługo i mega się nie mogę doczekać, bo też czekałam na premierę.
Niedawno była awaria. Niedawno była awaria Goodreadsa, usłyszałam od Zuzy.
Ja chodziłam po ścianach.
<laughs>
Jak ja przeczytałam książkę, której nie mogłam od razu oznaczyć na Goodreadsie, ja jestem uzależniona od Goodreadsa.
Będzie dobrze.
Ja jestem Zuza zaksiążkowana, jak coś bez polskich znaków.
A ja nie wstawiam. A jestem drugą najpopularniejszą Goodreadsiarą, także sorry.
W sensie naj-, najczęściej cię obserwują.
No.
To może zacznij coś wstawiać.
Nie. <laughs> Bunt.
Bunt, dobra, czaję.
Bunt.
Dobra, bo to tyle, co miałyśmy, co miałyśmy mądrego do powiedzenia.
Ojej, patrz na arkę. Cute.
Nasze mądre rzeczy do powiedzenia skończyły się już dawno temu.
Skończyły się pięć minut temu.
Ja myślę, że czterdzieści pięć.
<laughs> Ja myślę, że sto lat temu. W ogóle zanim się urodziliśmy.
<laughs> I tym pozytywnym akcentem ja się zbieram. Jedziemy z synem do domu, córką w sensie.
A idę spać. Syn!
Jedziemy do domu, do Poznania. No i, i tak, pokażę Wam jeszcze kilka chwil z ujęć z, z domu. Spróbuję skończyć książkę w międzyczasie, żeby Wam ją zrecenzować do końca. Może coś poczytam w międzyczasie. No i tyle. Dobra. Nara! Widzimy się niedługo. Cześć!
Bye!
Jakimś cudem udało się dotrzeć do domu, chociaż było to chyba najgorsze, najgorsza jazda z kotem w ogóle. E, tutaj mam ślad, ponieważ mnie drapnął. E, ale to niczyja wina, po prostu pech, że akurat miałam buzię za blisko jego pazurów. W każdym razie udało się. Teraz chwila na sprzątanie, na jakieś ogarnianie się. No i właściwie to tyle z dzisiejszego <laughs> dnia. E, straszny jest bałagan w mieszkaniu, ponieważ też nawet nie zdążyłam go ogarnąć po powrocie z wakacji, także trochę tego będzie, ale już w domu. Także git. No i niestety wczoraj zasnęłam. <laughs> Bardzo szybko zresztą miałam jeszcze w planach, e, wiecie, robić jakieś rzeczy, ale zasnęłam z książką w rękach, także witam się z Wami następnego dnia, żeby zakończyć wczorajszy dzień z życia. E, udało mi się dzisiaj rano dokończyć doktora z TikToka. Bardzo, bardzo Wam polecam. Oczywiście, tak jak Wam powiedziałam też wcześniej, będą rozdziały, e, które mniej Was zainteresują, mnie też niektóre mniej interesowały. E, natomiast jakby biorąc wszystko, całą tą treść i całą tę książkę, to jest, to jest naprawdę wartościowa i dobra lektura. E, bardzo Wam polecam, żeby się trochę doedukować, żeby może utrwalić wiedzę, którą już macie, żeby trochę się otworzyć na tematy, o których nie macie dużo pojęcia, bo oczywiście nie każdy będzie wiedział o wszystkim, więc jakby wiecie, możecie bardzo lubić czytać o kosmosie, tak jak ja, ale na przykład już o, nie wiem, o pewnego rodzaju historii i kulturze już trochę mniej, a tam takie wątki też się pojawiają, więc warto Super, ja z chęcią będę e, kontynuować przygodę z tego typu książkami, bo e, tak jak Wam mówiłam na początku tego vloga, ja do nich nigdy nie byłam przekonana, a jednak uważam, że, że dobrze zrobione robią dobrą robotę. E, I też z, zachęciło mnie to do obserwowania Konrada częściej na TikToku, także, e, także w ogóle super. Chyba wszystko, co, co chciałoby się dostać od takiej książki, to się dostało, więc jak najbardziej jest, jest po prostu wartościowa. Oprócz tego, tutaj nie ma akurat, ym, wróciłam do słuchania Władcy Pierścieni, bo miałam tam tydzień przerwy. Słucham Władcy Pierścieni. E, no, nie mam nowych przemyśleń. Bawię się dobrze. Bawię się dobrze jak na to, że sądziłam, że to będzie dla mnie przeprawa bardzo trudna. To okazuje się to naprawdę fajną przygodą. Mm, także to. I czy coś jeszcze oprócz tego się u mnie wydarzyło? E, chyba właściwie to nie. Mam bardzo dużo nowych książek, jakimś cudem, nie wiem jakim. Pojawiały się po prostu z kosmosu, że tak się wyrażę. Wczoraj też kupiłam, wczoraj też jak widzieliście byłam w księgarni, kupiłam trochę książek, chyba z osiem albo z dziewięć, a za wszystkie zapłaciłam może sto dwadzieścia złotych. Tam też były dwie dla Toli. Um, więc tych książek też mam sporo i będę Wam je niedługo pokazywać, nagramy book haul. No i tak, no to tak właściwie tyle słowem zakończenia. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, koniecznie dajcie znać, co Wam się udało przeczytać w zeszłym tygodniu. No a my się będziemy z Wami żegnać. Trzymajcie się ciepło, trzymajcie się zdrowo. Cześć!